Co? Witam serdecznie Ale to jest makijaż no dobra kurwa no dziewczyny Ja jestem meduząfity To jest makijaż No dobra no, kurwa no Taką ranę się szyję dzisiaj Troszeczkę taki inny film niż zawsze, bez uśmiechu na twarzy. Wszystko mnie boli, obolały, bo miałem wczoraj taki incydent w Warszawie. No i wiem, że prędzej czy później będę musiał Wam o tym powiedzieć, bo, bo wyglądam tak, a nie inaczej i na pewno Wasze pytania w tym kierunku padną, dlatego robię ten film. Byliśmy wczoraj na mieście, wczoraj była środa w Warszawie, wyszliśmy sobie w małomiecie na urodziny. No i wiadomo, że sobie tam trochę podpiliśmy. No i wiadomo, jak to ludzie pijani się zaczepiali do mojego, mojego koleżkę. No i tam go wyzywali i tak dalej. No i ja stanąłem w jego obronie, tam coś krzyknąłem do nich. Nagle gościu podbiega, dostałem bułę, się przewróciłem. Gość od razu na mnie skoczył, drugi jeszcze mnie kopnął tutaj w lewe oko. Zresztą chyba widać, <laughs> bo ja nic nie widzę, tak szczerze. No, ale wy pewnie widzicie moje oczko jak to wyglądało, to naprawdę była nieciekawa sytuacja. Szczerze bardzo mało pamiętam, jaki mega harmider był. Po tym kopie na oko, to w ogóle straciłem taką świadomość. No kurwa, to praktycznie jest do jeden. Z jego Marka z no domyśliłem się, bo Meduza tu pisze, wiesz? Jakiś Versace po wylewie. Nie no, Versace tylko kamerzysta może nosić. Proszę z jego sklepu. Widziałem, że coś tam, tylko nie widziałem tego loga jeszcze. Ale widziałem jakieś instastory, że coś, że coś tam jest. Meduza Premium się nazywa? W porządku. Ym, jak mówicie że Czesław coś tam próbował pomóc, ale go od razu odciągali, trzymali i tak dalej. Nie było zbyt dużo ludzi, żeby tam nas rozdzielać, więc no wiadomo, było ich trochę więcej. No to Je sytuacja... Odbisów. Versace, a nie kurwa Versace jak amerykańce. 5 zł. Versace. Wynikła taka, nie inaczej. Szkoda, bo naprawdę mam dużo planów w Warszawie. Chciałem dużo ponagrywać. No a nie za bardzo chciałbym, żebyście widzieli mnie w takim stanie. Ale no co, no, no tego nie przeskoczymy, więc filmy tak czy siak będą. No i dlatego... Zatem jakby nawet go pobili... Nie wiem, można komuś pięścią rozciąć ten... Znaczy skórę można komuś rozciąć, na policzku czy coś. To byłem mu chyba zęby by wybili. Zagrałem ten film, nie, żeby wam wytłumaczyć, dlaczego teraz będę tak wyglądał. Mordeczki moje, ukochane. kurczę, ale ciągle tak jak pani się plącze mi język. Mordeczki moje, kochane. Uważajcie na siebie, na mieście, bo naprawdę masa czubów wchodzi i w ogóle nie uważają. chyba nie wziąć się w ogóle z konsekwencjami, że. Ogóle... Nigdy nie wiadomo, co mieli w łapa. No tak, no ale to no, trzeba jakoś rozciąć, nie? Ustawiam spokojnie tanie stropy. No właśnie, też tak mi się ten. Bo na, bo na twardym, żeby ci skóra pękła, rozciątek w porządku. On żeby chyba zęby mu wybili. Będę komuś coś serio zrobić i pójdą i, i, i pierdzieć. <laughs> Ale ja tam nic nie będę donosił. Powiem tylko tak. Każdy kiedyś trafi na swojego. Byczki moje kochane. Ale czemu on co chwilę ten? Ktoś mnie woła? Zobaczmy. To nie mnie wołał. Naturalowi chciał coś pokazać. Powiem wam teraz coś takiego hardkorowego na sam koniec filmu. Chcieliście planki to macie, to jest tylko makijaż. A teraz lecimy na miasto robić pranki, już wkrótce będziecie oglądać mega zajebiste filmy, jak prankujemy właśnie zabite blisko ludzi na mieście. Pozdro! No to, to lekarza? Nie, pani ten, ale to coś chyba mi urządziło. Ten pan mnie pobił, jest naprawdę wariat. No dobra. <laughs> Żartuję! Zgiby. Pozdro nitko. Me z Na pozdra, no, pozdro. Nagrało się. Przepraszam panowie. Kto się tu pobił? Kolega mówi, że to ten pan. Sorry. E, can you help me? Can you help me? Oj, to trzeba zobaczyć ten angielski. Please, no. Ale się daliście wkręcić we wariaty. Pozdrawienia z zabrza. Za Kurwa, wkręciłeś mnie jak wieczko od Trzymaj się. 5 zł. A dzięki bardzo, dzięki bardzo panie Mateuszu. Gdzie myśmy grali? Na franciszkańskiej? Na franciszkańskiej? Chyba... Weźmy. Albo nie, gdzie to było? Chyba tak, nie? Dobrze mówię? Dobrze mówię? Kurwa, nie pamiętam, ale wiem, że graliśmy. Jasno było wtedy. Siedzieliśmy w takim cieniu. Co <grym> dał się wkręcić? Niech napisze komentarz. Dałem się wkręcić, a ja przyknę serduszko. Dzień dobry, co tam się panu stało? <grym> <grym> <grym>